Krzysztof Bosak, wielkie brawa! Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Cześć, Kuba.
O! Na ty? Panie...
Myślę, że i tak byśmy byli do tego zmuszeni, także nie przedłużajmy mówienia sobie na pan.
Nie, panie Krzysztofie, panie pośle, panie wiceprzewodniczący. Ja jestem starszy. Ja mogę zaproponować.
Okej.
To jak? Na ty? Ale panie pośle przewodniczący i panie wiceprezesie, jak mężczyźni przychodzą na ty, to musi być buzi.
Ja proponuję w ten sposób. Możemy przejść na ty, ale jeżeli będziesz za bardzo skracał dystans, wtedy ja powiem panie Kubo i będziesz wiedział, że trzeba się odsunąć.
Dobra, ale będzie bruderszaft. Dobra, Krzychu, ale będzie bruderszaft. Wiesz, całuśny.
Ja nie wiem, co ty masz w tej karawce, także
No jak co? Dynamit!
jestem dość sceptyczny.
Nitroglicerynę! Krzychu, jesteś już pełnoletni? Ile masz lat? 24?
No chyba twoi researcherzy to sprawdzili, prawda?
Nie, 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 wiemy, wiemy. O, jak elektryczność czujesz? Coś nas łączy, Krzychu, zobacz!
Wystarczy, wystarczy.
Dobrze, Krzysztof.
Ale jaki toast?
Żeby Polska była Polską.
Może być.
Na pochybę wszystkim murzynom.
No i Kubie Wojewódzkiemu.
Dobrze. Wielkie zdrowie, wielkie brawa. Krzysztof Bosak, proszę państwa. Odwaga, odwaga. Krzysztof. Nie wiem, czy wiesz, ale wyjdziesz innym człowiekiem z tego programu.
Czekam, co jeszcze usłyszę, proszę.
Nie, no są ręce, które leczą. Dobrze, to już mamy ustalone. Mówimy sobie, Krzyśku, jak będę skracał dystans, łapał cię za kolano, nie wiem, ten, mówisz, panie Kubo, dobrze?
Panie Kubo. Może być.
Dobra. Myślisz o prezydenturze tego kraju? Za 10 lat, kiedy będziesz mógł kandydować?
A ty?
Ja bym na ciebie głosował, mogło być śmiesznie.
Nie, ja pytam, czy ty zamierzasz kandydować, bo już jeden z prowadzących talk show podobno miał kandydować.
Nie. Tak, tak. No ale nic z tego nie wyszło. A ty? Bo tam nie wiesz, nie, co z tą Polską, to jest inny problem. Myślisz o tym? Bo podzwoniłem trochę pod różnych twoich znajomych i oni mówią, że ty jesteś tak ambitny i masz tak dalekosiężne plany, że ty się z Krzychu z nim...
Słuchaj, gdybyś dzwonił do moich znajomych, wiedziałbym o tym i wiem, że nie dzwoniłeś.
Myślisz, że twoi znajomi tak?
Są lojalni.
Tak? Krzychu, dzwonił ten szuja gej. Pytał, czy chcesz być prezydentem?
Zdziwiłbyś się, ale masz opinię homofoba.
A co to znaczy?
Nie wiesz?
Że lubię to robić z człowiekiem?
<laughs> Nie sądzę.
Nie, bo nie wiem. Że boję się ludzi, tak? Nie patrz tak na mnie.
Mam ci tłumaczyć, czym jest homofobia?
Znaczy w waszym rozumieniu, tak. Co to znaczy?
W moim rozumieniu homofobia jest pewną konstrukcją ideologiczną, która ma postawić wszystkie osoby, które nie uważają homoseksualistów za normalnych i stylu życia homoseksualnego równorzędnego z zakładaniem rodziny, na pozycji z góry zepchniętej na margines w debacie publicznej, jako osoby nietolerancyjne, mające jakieś fobie, bojące się czegoś i tak dalej.
Mhm.
Ty masz taką opinię.
I ja jestem... Ja mam taką opinię?
No nabijałeś się tutaj z niektórych podobno w tym studiu w ten sposób, że można było pomyśleć, że jesteś homofobem.
Że? Że?
Strzeż się.
Lobby homoseksualne na ciebie czyha.
Daj Boże. <laughs> Rozumiem, że mam taką opinię w kręgach młodzieży wszechpolskiej.
Nie tylko, nie tylko.
Dlaczego ty nie masz dziewczyny? Pomóc ci?
A ty masz dziewczynę?
Mam.
Tak.
Tak.
No to wspaniale.
Trójkącik?
Nie, dziękuję.
Nie, ale poczekaj, no przecież jesteś atrakcyjny. Słuchaj, wybrano cię, to nie jest żart, wybrano cię najseksowniejszym wszechpolakiem. Mówią, że masz powabne usta. Uważam, że jesteś przystojnym facetem, jako facet, że...
Nie wiem, czy od ciebie taki komplement to powinienem dziękować, czy przejść z powrotem na panie Kubo.
Nie, nie, dziewczyny z wozu mówią, że jesteś fajny.
Panie Kubo, nie kopiemy się, ja się odsuwam na środek kanapy.
Dobrze, Krzychu, nie masz czasu, czy zabraniają ci? Czy o co chodzi?
Słuchaj, wiesz...
Lubisz sobie pornosy Dobra, masz pornosy w domu?
<laughs> Czekaj, ja odpowiadam na twoje pytanie o czas. Słuchaj, dla ciebie może dziewczyna to jest kwestia czasu, tak? Masz trochę wolnego czasu, ciach, jest dziewczyna. I wtedy stwierdzasz, że jest okej.
A dla ciebie?
Ale to nie jest tak, wiesz, są ludzie, którzy podchodzą do tego inaczej, bardziej staroświecko, trochę bardziej romantycznie.
Ale co? Dzień dobry, czy koleżanka czytała wszystkie dzieła Dmowskiego? Nie. Wypieprzaj, suko! No błagam cię.
Tak bym chciała znowu spotkać cię.
Powiedziałeś, że ja nie mam dziewczyny, ponieważ nie mam czasu, tak?
Mhm. Tak.
Być może.
Pytałem, nie, pytałem.
Postawiłeś takie pytanie.
Mhm.
Więc ja odpowiadam, że to nie jest kwestia czasu, tylko w moim staroświeckim rozumieniu to jest kwestia trafienia na odpowiednią osobę.
Mhm. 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 A trafiłeś już, czy nie?
Jeżeli nie mam w tej chwili dziewczyny, to znaczy, że spróbuj wyciągnąć wniosek.
Poczekaj, a może... Poczekaj, a może ty jeszcze nigdy w życiu, Krzychu... O rety! Wybierzmy się razem! Pomogę ci. Słuchaj, zobacz, jakie to będzie porozumienie. Ja, liberał, i ty, prawicowiec, tak mogę powiedzieć?
Ja nie wiem, czy ty <laughs> wiesz, co te słowa znaczą, ale możesz.
Bo, ale może boli słowo prawiczek?
Możesz nazywać mnie prawicowcem.
Dobra, Krzysiu, jesteś w stanie odbyć taką szczerzą, jak z Ewą Drzyzgą. Wyobraź sobie, że jestem Drzyzga. Czekaj, mikrofon, bo...
Uważam cały ten ciąg zdarzeń za jakieś przekraczanie reguł gry.
Krzychu, miałeś już babę?
Wspaniały komentarz.
Miałeś już babę?
A ty?
15 minut temu.
No i to jest ta różnica.
Nie, ale Krzychu, poczekaj. Na czym to polega? Czy...
Na czym polega ta różnica, chętnie ci wyjaśnię.
Proszę.
Otóż ty czujesz jakąś taką nieodpartą, ekshibicjonistyczną potrzebę opowiadania o tym. Gdy rozmawiałem z moimi znajomymi, czy warto cię tu odwiedzić, wszyscy mówili, nie idź do Kuby, on będzie gadał tylko o seksie, on ma świra na tym punkcie, nie potrafi o niczym innym. I w tym momencie potwierdzasz ten stereotyp. Ja natomiast nie czuję potrzeby wywnętrzania się ze wszystkiego, co myślę na ten temat, co przeżyłem, co być może przeżyję, co jest sferą mojej pewnej intymności, bo uważam, że jest to sfera na tyle wartościowa, że nie jest do dyskusji w telewizji, nie jest do dyskusji na pewno w taki sposób błazeński, Z całym szacunkiem dla ciebie, jaki prezentujesz ty.
Ale wolisz po prostu, ale na przykład...
Natomiast muszę ci powiedzieć, że mam coś dla ciebie, tak jest.
Masz coś dla mnie? Mów.
Prezentujesz takie, powiedzmy, dość mocno stereotypowe spojrzenie na tę kwestię
Na kwestię?
seksualności. Więc ja przyniosłem ci 4 książki o seksie.
No co ty?
Poważnie.
To aż 4 wyszły?
Pierwsza, Integracja seksualna.
Dobra.
Ojciec Józef Augustyn.
Ojciec napisał Józefa Augustyna. Zobaczcie, ani jednego obrazka go mamy.
Bardzo wartościowa książka.
Poczekaj, znajdę jakiś.
Druga, Seksualność darem miłości.
Ty, no zobacz. Jak masz kłopoty...
Proszę bardzo, gruszka, jabłuszko, coś dla ciebie, są obrazki.
Gruszka robi to z jabłuszkiem. Seksualność darem miłości. Ty co? No.
Słuchaj, Kuba, ale teraz będzie jeszcze ostrzej.
Ty, stary.
Czwarta książka.
Poczekaj, Krzychu, Krzychu, poczekaj.
Dobra nowina o seksie i małżeństwie. Kuba, specjalnie dla ciebie.
Krzychu, daj litość, poczekaj, Krzychu. Otworzyłem, po raz pierwszy otworzyłem.
Obrazki już na okładce. I ostatnia to będzie gwóźdź programu, ale poczekam aż...
Ksiądz pisze, dotyczy to również niektórych gwar młodzieżowych. Jakby chłopak...
Ale gdzie ty masz napisane, że to jest księdza książka?
Poczekaj, jakby przyszło.
Ale gdzie masz napisane, że to jest książka księdza?
A gdzie ja mam napisane, że to jest książka księdza?
Nie jest napisane, daj ci pokażę.
Poczekaj, bo to jest coś o lodzie.
Dawaj, muszę ci przeczytać, czyje to jest, bo widzę, że sobie nie radzisz. Mario Casone, autor.
No znam, mam jego wszystkie książki.
Dobra, przechodzimy, Kuba, do gwoździa programu.
Tak.
Specjalnie dla ciebie, nie ma dedykacji, ale gdybym
Ty, dobra nowina, poczekaj.
mógł, załatwiłbym dedykację. Warto być ojcem. Jacka Pulikowskiego, świetna książka. Myślę, że przeczytasz, wyciągniesz wnioski.
Rozumiem, że ty jako ojciec 11 dzieci?
Możesz spełnić moje jedno życzenie.
Tak.
Przeczytaj podtytuł tej książki.
Poczekaj, poczekaj.
Podtytuł jest na okładce, dla ułatwienia.
Warto być ojcem. Wspomnienia z domów publicznych Krzysztofa Bosaka.
Nie, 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 sfałszowałeś.
Dobrze, nie.
Możesz teraz nie kłamać?
Najważniejsza kariera mężczyzny.
Brawo.
Jedna osoba ci biła brawo i prawdopodobnie poznałem, że to była jednak...
Nie, to jest brawo dla ciebie.
Mężczyzna to była.
Myślę, że jeżeli przeczytasz te książki, a myślę, że jeżeli zaznajomisz się z tym spojrzeniem na sprawy, o których tak bardzo lubisz dyskutować w tym programie, to możesz wyjść zupełnie odmieniony.
Mhm. A ciebie to peszy?
Następnym razem przyjdziesz tu do studia, spotkasz się z Andrzejem Lepperem, będzie zupełnie inny Kuba.
Krzychu, przeczytałeś? Peszy cię temat seksu, seksualności?
A wygląda na to, żeby mnie peszył?
Trochę tak.
No to pewnie trochę tak.
Masz parcie na szkło?
No nie wiem, to trzeba ocenić. Ja myślę, że nie. Przychodzę wtedy, jeżeli uważam, że mam coś do powiedzenia do studia. Tobie przynoszę książki, dobrą nowinę o seksie, małżeństwie, ojcostwie. Jeżeli zechcesz przeczytać, to być może będzie zupełnie inny Kuba.
Ty, poczekaj. Poczekaj, słuchajcie, zobaczcie, to jest cały LPR. On mnie nauczał tak, o seksie nie bzyka, o małżeństwie jest kawalerem i o ojcem nie jest ojcem.
Kuba, jeszcze nic nie przeczytałeś, a już wiesz, co tam jest napisane.
Kurna, teoretyk, no! <laughs>
Słuchaj, mam wrażenie, że chcesz dyskryminować mniejszość młodych, odmawiając jej prawo do wypowiadania się na tematy, na które uważasz, że nie ma nic do powiedzenia.
Krzysiu, miałeś tańczyć w Tańcu z Gwiazdami.
Taniec z Gwiazdami zaproponował mi udział w tym programie.
A jednak chciałeś z Maserakiem.
Tak. Niestety muszę cię zmartwić. Nie doszło do rozmawiania o tym, z kim będę tańczył, ponieważ zarząd twojej stacji wycofał się z propozycji.
Ale wystąpiłbyś, bo to też pokazuje, że ty masz gdzieś młodego w sobie, masz w sobie...
Słuchaj, podjąłem rozmowę z redakcją programu.
No.
Robili różne podchody, zapraszali mnie, namawiali. Ja byłem otwarty, a niemniej jednak teraz po czasie myślę sobie może nawet, że dobrze wyszło, bo w Wielkim Poście bym musiał tańczyć, a to nie do końca przystoi.
A nie można tańczyć w Wielkim Poście?
Można, ale to może być przez niektórych źle widziane, nasuwać pewne dylematy natury moralnej, to jak wiem obce, ale myślę, że skoro chciałeś mnie poznać, to się dzielę tymi przemyśleniami.
Dobrze. Ostatnie pytanie. Tak. Dobrze, nie, bardzo ładnie. To w jakiś sposób pokazuje nam twój obrazek. Słuchaj, za chwilę poproszę następnego gościa, ale jeszcze ostatnie pytanie. Czy bracia Kaczyńscy... Jesteś w fanklubie braci Kaczyńskich? O tak to...
A mają jakiś fanklub oficjalny? Możesz założyć, ja nie słyszałem.
Myślę, że mają, tak. Ostatnio słyszałem, że 38 milionów należy do tego fanklubu. Dobrze, ale to jest twój premier ulubiony, twój prezydent ulubiony?
Wiesz co, ja głosowałem w Sejmie, a za powołaniem tego rządu. Również dzięki mojemu głosowi ten rząd powstał, także myślę, że tak.
Jak chcecie się zaczaić po wyjściu ze studia, to wiecie, kto jest winien.
<laughs> Kuba, to, że ten rząd ci się nie podoba, to nie znaczy, że...
Dobrze, moi drodzy, ale ja odnoszę wrażenie, że spada ilość osób, którym ten rząd się podoba, wiesz? To mnie tak cieszy.
Wiesz co, odnoszę wrażenie, że jest to rząd, który ma najwyższe poparcie spośród wszystkich rządów od początku lat 90. po takim okresie rządzenia.
Ja myślę, że to jest najzabawniejszy rząd od czasu Mieszka I.
Może być zabawny.
Krzysztof Bosak, wielkie brawa!
Sytuacja nie może być kontynuowana. Sytuacja nie może być kontynuowana.
A? Zobaczcie! Dobra, dawaj, włożę tą koszulkę tutaj.
Włożysz?
No pewnie, że tak.
Ale nie wiesz, co na niej jest.
A ty nie wiesz, co ja mam pod spodem. Ale rzucił okiem. A ty masz takie włosy tutaj już, czy nie?
A włożysz koszulkę?
Masz, Krzychu, włosy?
Włożysz?
Ale pokażesz?
A założysz?
Ale zobacz.
Sytuacja nie może być kontynuowana.
Założysz?
Ale zobacz, Krzychu.
Trzymaj.
Ale nie odwracaj tak wzroku, bo zobacz. Tak wygląda mężczyzna.
Kuba, jesteś wspaniały, twój program jest po prostu najfajniejszym programem, twoja publiczność jest najfajniejszą publicznością, a oglądalność masz najwyższą.
Dobrze.
Mam nadzieję, że zaspokoiłem twoją potrzebę próżności, a teraz załóż moją koszulkę, albo jeżeli nie zakładasz jej, to ja ją chowam, zabieram ze sobą.
Wiesz, co zrobię? Zapiszę się do Młodzieży Wszechpolskiej, tylko musisz mi kupić pochodnie. Co tam jest napisane? Pokaż mi. Ja w ciemno?
A nie, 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 to najpierw decyzja, czy zakładamy, później...
Patrz, jaki sprawy, jaki ginekolog chce, żebym w ciemno wchodził. No co tam jest napisane, no? A włożysz moją?
No jeżeli mi ją ofiarujesz,
Oczywiście, czarna czy czerwona? Ty bardziej czarna, nie?
może być czarna.
Właśnie.
Czarna za czarną.
Czarna wyszczupla, będziesz jeszcze szczuplejszy, zobacz. Jak duży, jak wielki jest twój?
Dystans do siebie. Ale jak sobie tak założysz...
Bardzo sympatyczna.
Włożysz?
Po programie.
A, to może spotkajmy się po programie u mnie w garderobie, sobie powymieniamy t-shirty.
Proszę bardzo, to jest dla ciebie.
Jestem homofobem. Wiesz, że będę chodził? Naprawdę.
No zobaczymy.
Pójdę do takiego klubu Utopia. Bywasz w klubie Utopia w Warszawie?
Wiesz co, jest w centrum położone, więc raz i drugi przechodziłem obok, ale nigdy mi nie przyszło do głowy, żeby tam wejść do środka.
Ale nie mówili tak, że przychodziłeś, to było takie...
Poza tym tam mają takie, wiesz, sznureczki specjalne oddzielające zwykłych ludzi od tego towarzystwa, także nie przyszło mi to do głowy.
Ale Krzychu, no dobra, ale... Możemy
Kuba, chciałeś założyć moją koszulkę. Jesteś speszony?
kiedyś tam pójść i
Dlaczego nie zakładasz?
Wiesz, jak mi mężczyźni kupują ciuchy, to się gubię.
To jest wymiana, słuchaj, jak na boisku, koszulka za koszulkę.
Dobrze, ale musimy się najpierw spocić porządnie, wiesz. I ja ci potem
Jeżeli chcesz się spocić, wybieraj się do Utopii, rób co uważasz za stosowne, natomiast mnie do tego nie mieszaj.
Ale wiesz, poszlibyśmy razem, to byś zobaczył, że to są normalni, fajni ludzie, naprawdę.
Nie są normalni.
Krzysiu, przypadkowo dzisiaj u mnie jest 120 lesbijek i 200 gejów.
Mówiłem, że jesteś homofobem. Później ludzie takie rzeczy o tobie mówią.
Wszyscy mają czarny pas karate i są mocno napici.
Słuchaj, mieliśmy kończyć tą część programu.
Dobrze, dobrze, moi drodzy.
Czekamy na następnego gościa.
Tak, czekamy na następnego gościa, ale mam nadzieję, że będziesz uczestniczył.